Jak słyszę, jak ktoś opowiada o tym, jak doświadcza stresu, to w dużej mierze doświadcza lęku.
Mhm. Dobrze jest, jeśli pracodawca, który tworzy takie środowisko właśnie, tak jak powiedziałeś, dodaje ten aspekt pracy indywidualnej, daje tą możliwość pracownikom.
Mhm. Ważne, że nie musimy od razu Krakowa zbudować, tylko możemy krok po kroku, cegła po cegle zmieniać człowieka.
Mhm. Mhm.
Wiemy, że w pewnym sensie da się wpływać na to, czy uruchamiamy układ współczulny, czy przywspółczulny, czy dodajemy bardziej gazu stresowi, czy bardziej wciskamy hamulec, zatrzymujemy się. I żadne prawo nie ochroni pracownika przed jakimś rodzajem nieczułości, czy znieczulicy wręcz, czy...
Cześć, dzień dobry. Witajcie w kolejnej naszej rozmowie. Teraz już mogę tak powiedzieć, <laughs> bo to już druga. I tym razem chcemy wspólnie zaprosić Was w taką tematykę i obszar związany ze stresem.
Mhm.
Ja jak myślę o stresie, to od razu mi się doklejają do niego słowa nadmierny, przeciążający, taki długotrwały, rozwlekły, rozległy.
Mhm. Mhm.
I myślę sobie, że doświadczanie takiego stanu raz, że musi być szalenie trudne. Jakoś jednoznacznie od razu kojarzy mi się z cierpieniem, które pewnie też bardzo często jest jakoś nieuświadomione, jakoś zbywane.
Mhm. Mhm.
I, i pomyślałam sobie, Wojtek, o tym, że, że moglibyśmy o tym porozmawiać i chciałabym Ciebie zapytać o ten stres w środowisku pracy, taki przewlekły.
Mhm.
Co on tam robi? Co on robi ludziom?
No to wow, bardzo y, chyba długi temat mi się wydaje, rozwlekły, rozwlekły, no właśnie, rozległy, że zastanawiam się, od czego zacząć najbardziej, ale myślę sobie, że chyba zacznę od języka.
Mm. Mm.
Od języka to znaczy, że stres to jest słowo, które jest odmieniane przez wszystkie przypadki po prostu w ka- każdym miejscu pracy na ziemi, moim zdaniem. Nawet w kontekście tego, że go jest więcej czy mniej, ale że, że o nim mówimy i jego jest bardzo, i jest to takie pojęcie, które my sobie, każdy z nas coś tam wyobraża pod nim. A nam się też wydaje w, tutaj w projekcie Depresja, że no właśnie, depresja, <laughs> że to za tym słowem stoją też inne rzeczy, tylko których mniej potrafimy nazywać, są mniej dla nas zrozumiałe, rzadziej używane.
Mhm.
Bo na przykład często jak słyszę, jak ktoś opowiada o tym, jak doświadcza stresu, to w dużej mierze doświadcza lęku.
Mhm.
No, po prostu się zwyczajnie boi o coś i jest napięty w związku ze strachem, bo tak działa strach, że nas napina.
I to może być strach przed oceną, strach przed opinią y, przełożonego, czy y, klienta, mm, czy przed jakimś, jakimiś trudnymi emocjami, trudnym doświadczeniem. Ale nam łatwiej mówić stres.
W stresie, tak.
Mhm.
Bo też wydaje mi się, że on jest bardziej mm, akceptowalny, innym łatwiej też na pewno jesteśmy wtedy zrozumieni przez innych ludzi, którym opowiadamy o tym, że się stresujemy czymś.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie?
Tak.
Um, mhm.
Spytać, po co jest też, czy jak on, jak jest ten stres w miejscu pracy.
Mhm.
No, a prawda jest taka, że trzeba by zrobić, jak to zawsze przy temacie stresu, takie drobne wprowadzenie jakieś neurobiologiczne, prawda, o tym, że no to jest jakiś sposób reagowania naszego organizmu na poczucie zagrożenia.
Mhm.
Nie, to już do przesady znamy tę historię o tym, że to, prawda, się wykształciło, stres się wykształcił, jak, prawda, naszego praprzodka jakiś tam tygrys szablozębny dopadał i mogliśmy walczyć albo uciekać.
Tak.
Ale dzisiaj jest trochę tak w naszej sytuacji zawodowej, że są różne wyzwania. Wyzwania, czyli coś, co możemy, wobec czego możemy jakoś zawalczyć albo uciec, no więc nam się po prostu ten stres odpala.
Mhm.
Problem polega na tym, że dzisiaj mamy poczucie i tak przeżywamy często naszą pracę, że tam jest wyzwanie za wyzwaniem albo niekończące się, niekończące się wyzwanie i po prostu jesteśmy w sytuacji przewlekłego stresu, który my najczęściej nazywamy też presją.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jesteśmy w sytuacji całkowitej, ciągłej presji i napięcia.
Mhm. Jak o tym powiedziałeś, że wyzwanie za wyzwaniem, to ja też sobie pomyślałam, że to też generuje, że dzisiejsze czasy chyba trochę i ta kultura pracy, jaka funkcjonuje, mm, generuje, że my nie możemy nie podołać.
Mhm. Mhm.
Nie możemy nie stawić czoła temu wyzwaniu.
Mhm.
Nie?
Jesteśmy fighterami wszyscy.
I jesteśmy wszyscy fighterami, wszyscy naparzamy w, w taski.
<laughs> Mhm. Mhm. Mhm.
Um, a jednocześnie to taka, to jak przywołałeś tę definicję mm, i popatrzenie na to, że jakie by nie było wyzwanie, nie, to po prostu generuje stres.
Mhm.
I on nie zawsze jest zły, nie zawsze jest niepotrzebny.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie? Że ten moment um, jakiegoś pobudzenia naszego organizmu też jest ważny.
Mhm.
Tylko faktycznie, uh, jeżeli nie mamy czasu, <laughs> nie mamy przerwy pomiędzy tym wszystkim i piętrzą nam się te tematy, piętrzą nam się te wyzwania w pracy, to organizm jest cały czas w napięciu.
Mhm. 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 Tak, znaczy, no, no, o, w- ogólnie to już znana nam wiedza, prawda, że lęk, w, nie lęk, tylko stres w jakimś, w drobnej dawce jest użyteczny dla, dla nas, dla jakości naszych zadań i tak dalej.
Cały czas. Mhm.
W pewnym sensie właśnie to przejęzyczenie też jest ciekawe, że powiedziałem, że lęk jest użyteczny, bo jest też użyteczny. Tylko problem polega na tym, że jak my sobie nie uświadamiamy, że się czegoś boimy, też w środowisku zawodowym, to to narasta. A lęk też nas będzie chronił. To jest nasze T S R-owe rozumienie, czyli zgodne z terapią skoncentrowaną na, na rozwiązaniach, że lęk pojawia się po to, żeby nas przed czymś ochronić.
Mhm.
Czyli na przykład lęk przed, w związku z jakimś projektem chroni nas przed tym, żebyśmy utrzymali jakość jego, nie? Żebyśmy nie zrobili źle czegoś po prostu.
Mhm.
No to się boimy i się staramy bardziej wtedy. Jak sobie to uświadomimy i będziemy jakby z tego korzystać na poziomie takim użytecznym dla nas, to będzie no, jakby dużo lepiej niż jak będziemy w takim perfekcjonistycznym napięciu, że coś ma być zrobione ekstra.
Mhm. Jak to zrobić? To jest takie pytanie, które mi się nasunęło teraz. Jak to zrobić, nie?
No chyba tak jak powiedziałaś.
Mhm.
Powiedziałaś, że jak, jak bez zatrzymania, bez odpoczynku, bez przerwy coś robimy, to jesteśmy w takim kołowrotku napięciowym.
Mhm. Mhm. Mhm.
I właśnie o to chodzi.
Mhm.
Zatrzymać się, popatrzeć w niebo i spytać why? Co, dlaczego ja tak mam?
Mhm.
Co mi to robi?
Mhm.
Co to we mnie wywołuje?
Mhm.
Czy to jest tego warte?
Mhm. I niczego.
Zrobienie niczego. Po prostu zobaczyć ten obszar, jak ja to przeżywam. Jak ja ten, jak to mówisz, ten task, ten projekt, to wyzwanie przeżywam.
Mhm.
Czemu ja to nazywam wyzwaniem?
Mhm.
Czy to nie jest w ogóle nadmiarowe też?
Też pewnie jest tak, że pewne rzeczy nazywamy w taki sposób, bo kulturowo one są tak nazywane. Już nie możesz mieć problemów, musisz mieć wyzwania, nie? Jakby ja mówię trochę w takim języku bardziej w pracy, z jakim ja się spotkałam, ale że faktycznie tam nie ma już problemów, tylko są wyzwania.
Mhm. Totalnie.
A wyzwaniu, wyzwaniu przecież trzeba sprostać. Um, jak o tym mówiłeś, jeszcze sobie pomyślałam, że tu znowuż pojawia się to, o czym no, oglądacie, słuchacie w tych rozmowach, o tej odpowiedzialności z jednej strony pracownika, żeby on się właśnie, tak jak powiedziałeś, zatrzymał i popatrzył w to niebo, zastanowił się sam nad sobą, po co um, też tworzy sobie taki ten kołowrotek, nie zatrzymuje go, nie?
Mhm. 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 Mhm.
A z drugiej strony pojawia mi się pytanie o środowisko pracy, o to, że um, ono jest stworzone przez menadżerów, przez um, pracodawców, przez dyrektorów, masę osób, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc jakby ta odpowiedzialność um, jest do podzielenia.
Tak. Tak, no ja rozumiem, że mówimy teraz o takiej sytuacji, że jedno to jest jak ja jako pracownik przeżywam y, właśnie różne zadania, różne wyzwania, napięcia i tak dalej, a w jakim jestem środowisku pracy i w jakim, w jakim rodzaju kultury organizacyjnej pracuję, bo tworzenie tej kultury organizacyjnej, organizacyjnej, która będzie
Mhm. Mhm.
redukowała presję, będzie wspierała redukcję presji na rzecz na przykład spokoju, zrównoważonego rozwoju, jakbyśmy to nie nazwali, no to jest olbrzymie zadanie tego pionu managementowego, prawda, czy zarządu, czy, czy, czy bo wiadomo, że to jakoś kaskaduje w pewnym sensie hierarchicznie w dół.
Mhm. Mhm.
Ale no to na pewno dobrostan nasz w miejscu pracy i zdolność redukowania stresu i presji będzie związana z, tych, z tymi dwoma zadaniami. Jaką firmę wybraliśmy, czy jaka, jak ta firma się współtworzy, czy ta organizacja się współtworzy, jaką reprezentuje kulturę organizacyjną, a dwa, jak ja przeżywam to, co jest tutaj mi dane na tym stanowisku.
Mhm. Mhm. Tak, bo wyobrażam sobie, że niezależnie od tego, jak dobra kultura organizacja, organizacyjna może um, istnieć, funkcjonować i mogą być to zadbane naprawdę przeróżne obszary związane z ogólnym dobrostanem, to ja jako pracownik po prostu z jakichś przyczyn, pewnie nieuświadomionych mi w żaden sposób, tak, a nie inaczej przeżywam um, zadania, obowiązki, które wykonuję, w ogóle pracę samą w sobie.
Tak. Mhm. Tak. No i to, to trochę my w pewnym sensie staramy się odpowiadać też na obie te części, no nie?
Mhm.
Czyli yy, staramy się tak, jak organizacje są gotowe, pracować z managementem i jakby współtworzyć kulturę, która będzie przyjaźniejsza, a z drugiej strony też bardzo często realizujemy bezpłatne, anonimowe, indywidualne konsultacje, jakby bezpłatne dla pracowników, indywidualne konsultacje, które pozwalają redukować swoją własną presję w miejscu pracy i dopiero jakby pożenienie tych dwóch, no tak.
Mhm. No. Tych dwóch rzeczy ma sens, bo sobie pomyślałam o tym, że naprawdę e, może być tak, że pracownik nie ma w sobie gotowości nawet, żeby przyjąć ten e, wellbeing, dobrostan, tą strategię, którą tworzymy w organizacji. Jest mu to po prostu jakoś nieznane, trudne do, do przyjęcia i, i faktycznie można być pracodawcą, który, mm, bo nawet nie wiem, czy nie, nie, nie chcę chyba nawet o tym mówić, nie ma sensu, ale że dobrze jest, jeśli pracodawca, który tworzy takie środowisko właśnie, tak jak powiedziałeś, dodaje ten aspekt pracy indywidualnej, daje tą możliwość pracownikowi, który no, trudno jest mu dostrzec, nie?
Mhm. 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 Mhm.
Trudno jest mu przyjąć.
Tak, to, to nie trzeba, to nie, nie chodzi, żebyśmy się jakoś reklamowali, bo to nie chodzi o, o, o konsultacje, chodzi nawet o samą em, refleksję własną, jakiś taki autorozwój, autoterapię własną i tak dalej, więc mm, to, to, to tylko jakoś warto może zwrócić na to uwagę.
No tak, tak. Mhm. Tak. Tak, tak.
Mhm.
Wiesz, bardziej miałam na myśli to, że no właśnie, że pracodawca może, może pracownikowi mówić o tym, tłumaczyć, mogą być indywidualne spotkania, podczas których jakoś menadżer, nie wiem, team leader chce zadbać o tego pracownika, bo ceni jego umiejętności, ceni jego obecność w zespole.
Mhm. Mhm.
Ale jedno, jednocześnie faktycznie postawa tego pracownika nie współgra ze strategią, która jest, bo on indywidualnie po prostu ma trudności.
Mhm.
Ten stres pewnie, y, w takich sytuacjach pewnie jest to stres, który wynika nie tylko z tego obszaru pracowego, nie?
Mhm. Tak. Mhm.
Który jakoś jest właśnie rozległy.
Tak. Jednocześnie może warto też jakoś zaznaczyć tutaj taką sytuację, że są organizacje, które dziś mają pomysł, ok, chcielibyśmy być jakoś bardziej mm, sprzyjać wellbeingowi, chcielibyśmy jakoś iść z duchem czasu, budować to poczucie równowagi w pracownikach, ale myśmy nigdy tego nie robili.
Mhm.
Nie wiemy od czego zacząć.
Mhm.
Chcielibyśmy, a w ogóle używanie słowa depresja wydaje nam się nadmiarowe. Jak to zrobić? Dostajemy takie pytanie. Ja też bardzo często jakoś mam, realizuję te konsultacje właśnie takie me- menedżerskie i te pytania się pojawiają. I o tym chciałem powiedzieć, że każda, każdy, każda organizacja może mieć, realizować swoją własną drogę dochodzenia do wellbeingu, może swojego własne, swoje własne rozumienie stosować. Możemy zaczynać na przykład w zależności od, nie wiem, branży, jakąś taką, nie wiem, kampanią plakatową, nie, jakby nic wielkiego, ale po, chodzi o to, żeby ta organizacja miała taki kierunek, tak, żeby zmiana kultury organizacyjnej szła w kierunku pro-wellbeingowym.
Mhm. Mhm.
Ona może iść powoli, tak jak to jest, jak, jak, jak są na to środki, jak są na to zasoby energetyczne, jak jest na to wiedza i tak dalej.
Mhm.
To, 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 to te, też jest ważne, że nie musimy od razu Krakowa zbudować, tylko możemy krok po kroku, cegła po cegle zmieniać jakby rzeczywistość organizacji.
Mhm. Mhm. No i tożsame to jest w jakiś sposób jednak z well-beingiem, nie? Że tam nie trzeba, no to się nie, to jest bez napięcia, nie na hura, nie od razu.
Dokładnie. Bez napięcia.
Um, miałam w głowie pytanie, które chciałam Ci zadać oczywiście, ale tutaj poleciało razem z tym, że nie trzeba robić na hura i bez napięcia.
Mm.
Zdjęłam z siebie to napięcie, żeby trzymać to pytanie w głowie.
Mm. Mhm.
Um, ale wiesz, chyba po prostu chciałam porozmawiać z Tobą jeszcze o tym, jak taki stres um, przewlekły, czy u pracownika, czy może nawet w zespole, który jakoś jest, jakie to ma przełożenie na funkcjonowanie organizacji?
Mhm. Mm. No, ze stresem jest trochę tak, że jest zaraźliwy, że my nawet jak nie widzimy tego na poziomie takim świadomym, to czujemy, że coś jest nie tak, jak jeden czy dwoje pracowników w zespole przeżywa jakiś trudniejszy czas. Jesteśmy takimi istotami, że mamy radary, choćbyśmy mieli nieuświadomione je, to mamy radary emocjonalne i, i odbieramy i trochę wtedy czyjeś napięcie powoduje nasze napięcie, że nam się gorzej pracuje, więc no, ja jestem jakoś wielkim fanem tego, żeby pytać, co u ciebie, czego potrzebujesz, czy można ci jakoś pomóc, takiego właśnie koleżeńskiego, empatycznego zrozumienia, widzenia siebie nawzajem, bo jak ktoś na przykład coś powie, już wyrazi jakąś frustrację albo jakiś smutek, no to to też to napięcie odchodzi To, to ja jestem te-, też fanem budowania takich empatycznych zespołów właśnie.
Mhm. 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 Ty powiedziałeś o tym, że jesteś fanem, żeby pytać, ja z kolei e, pomyślałam sobie, że jestem, że jestem fanką tego, żeby odpowiadać, żeby mówić tak, jak faktycznie jest, żeby potraktować to pytanie jako okazję do takiego, nie wiem, może to jest jakiś neologizm, samozatrzymania się, nie?
Mhm. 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 Mhm.
Żeby nie rzucać w odpowiedzi, no jest okej, jest spoko, jest dobrze, tylko faktycznie, jeżeli czujemy, że jest źle, to nie myślcie sobie o tym, że ta odpowiedź, którą udzieli, to nie jest od razu zrzucenie komuś na barki naszego trudu, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
I, ale tak, pewnie to jest jakiś apel z mojej strony teraz, ale, ale chyba chciałabym, żeby to bardzo wybrzmiało, że ym, jakoś obserwuję od, od pandemii w sumie, że te relacje międzyludzkie bardzo się pozmieniały i bardzo też z duchem e, tego, jak rozkręca się psychoedukacja i szerzenie tej wiedzy, to tak się czasem zatrzymujemy w tych boksach, powstrzymujemy się bardzo, żeby coś komuś powiedzieć, że no ciężko mi dzisiaj.
Mhm. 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 Mhm.
Bo też kultura jest taka, że jak ci może być ciężko, no raczej czemu miałoby ci być ciężko, nie?
Mhm. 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 To taki apel o to, żeby tak rozumieć pytanie, co słychać, że ktoś chce usłyszeć odpowiedź i możemy powiedzieć jakoś autentycznie tak się czujemy.
No, no tak, tak, tak.
No tak, ja też tak uważam.
Mhm.
Bo, bo nawet jeżeli ktoś y, potem, przypuśćmy, że to jest też na poziomie, że y, kierownik pyta pracownika, co u niego słychać i usłyszy w zamian jakiś taki trudny komunikat właśnie, że no jest mi źle, ja jestem w jakimś kryzysie, albo w ogóle rozważam, prawda, wizytę u psychologa, czy u psychiatry, czy, czy coś, bo, bo po prostu trudno mi znieść sytuację, w której jestem, e, no to też potem menedżer może mieć swoje narzędzia do tego, żeby powiedzieć, ok, to słuchaj, to my tu mamy takie coś, na przykład w firmie w ramach naszego pakietu, e, czy jakkolwiek może zareagować, ale lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć.
Mhm. Tak.
Ja tak uważam też.
No, tak, tak, tak. Jednocześnie teraz poczułam jakąś taką mocną potrzebę znormalizowania tego, że czasem może nam być źle, bo jesteśmy niewyspani po prostu.
Oczywiście.
Nie? I że albo po prostu, no nie wiem, pokłóciliśmy się z kimś w weekend i to jakoś w nas siedzi.
Też jest okej.
I że to też jest okej, po prostu to przeżywać. Um, chciałabym Cię jeszcze, Wojtek, zapytać, albo pogadać z Tobą po prostu trochę o zarządzaniu stresem. To jest jakiś taki zagadnienie, które jakoś też funkcjonuje um, i jest jakoś ważne.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
Jak w ogóle, czy stresem da się zarządzać?
Mhm. No, no pewnie tak, bo my to, to już wiemy o, prawda, jakby układzie nerwowym człowieka, to wiemy, że w pewnym sensie da się wpływać na to, czy uruchamiamy układ współczulny, czy przywspółczulny, czy dodajemy bardziej gazu stresowi, czy bardziej wciskamy hamulec, zatrzymujemy się i jakoś uruchamiamy różne ćwiczenia oddechowe, czy, czy, czy różne inne metody powracania do równowagi.
Mhm.
Jednocześnie ja sam nie używam tego stwierdzenia i nie lubię go, bo ono jakoś tak każe nam myśleć, że mamy taką zdolność po prostu skontrolowania wszystkiego, co przeżywamy.
Mhm.
A to jest drugie słowo, którego nie bardzo lubię, kontrolowanie, bo mam wrażenie, że czasami więcej dobrego jest z tego, jak pozwolimy sobie puścić, let it go, że to jest po prostu to, co przeżywam dzisiaj, to jest to, co powinienem dzisiaj przeżywać.
Mhm.
I być może to jest stres.
Mhm.
Być może ja powinienem to wyzłościć, wy-, wypłakać, wysmucić, wygadać. A jak ja to będę powstrzymywał bohatersko, to to może kiedyś wystrzelić w postaci objawu.
Mhm. Mhm.
Prawda? Że ten balon pęknie i na przykład y, zaobjawuje depresją czy, czy czymś jeszcze innym.
Mhm.
Y, więc raczej nie jestem fanem zarządzania stresem, tylko budowania takiej przyjacielskiej, empatycznej, czułej relacji ze sobą samym.
Mhm.
Także czułej w takiej akceptacji własnych emocji.
Mhm. Jeden do jeden myślę, że można to przełożyć na to budowanie empatycznej, uważnej organizacji, no i kultury, która um, widzi to, zauważa, której jakoś ważne jest to, co, to, co się w tobie dzieje.
Mhm. Mhm.
To ciekawi mnie teraz, po co w ogóle organizacjom jest takie sformułowanie, takie um, zadanie w postaci tego, że musimy zarządzać stresem.
Chyba z takiego, z takiej potrzeby kontroli właśnie, nie?
Mm.
Że jak czymś zarządzamy, to znaczy, że mamy to połapane jakoś. A ja bardziej też jestem za tym, co mówisz, czyli żeby spróbować przełożyć to, co ja powiedziałem teraz o indywidualnym podejściu do stresu, tak samo do organizacji, że pracownik może coś przeżywać, że ma prawo być w jakimś stresie, napięciu i to o czymś jest i oczywiście warto wpływać na to, żeby to nie było długotrwałe, tylko żeby wracał do równowagi, czy wracała do równowagi, jednocześnie z taką akceptacją, że ktoś może potrzebować jakiegoś takiego handicapu, chociażby w postaci, nie wiem, dnia urlopu, czy po prostu jakiegoś zatrzymania się dzisiaj, prawda, czy ktoś, nie wiem, wraca z urlopu i mówimy mu wręcz, że okej, nie startuj jakoś od razu w kosmos, tylko sobie polataj nad ziemią, popatrz, co jest takie najważniejsze, po prostu na spokojnie, bo, bo, bo napięcie nie sprawi, że zadania są wykonywane lepiej, szczególnie długotrwałe napięcie.
Mhm. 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 Też pomyślałam sobie o tym, że um, wcześniej, mam na myśli lata dziewięćdziesiąte, początek dwutysięcznych, kiedy um, ani psychoedukacja, ani też świadomość tego, że możemy cierpieć i potrzebować um, czasu na jakąś regenerację z takich właśnie psychicznych przyczyn e, no, nie było takie powszechne, tak bym to nazwała.
Aha. Mhm. Mhm.
E, nie było mm, jakoś uznawane.
Mhm.
Teraz jest, nie? I, i, i to jest pewnie też jakiegoś rodzaju wyzwanie dla firm, żeby jakoś temu sprostać.
Mhm.
Chodzi mi o to, że dawniej, e, no nie wiem, jeżeli przeżywałeś żałobę, to był ten czas na to, żeby wziąć kilka dni urlopu, czy tam urlop okolicznościowy w związku z tym, że był pogrzeb jakiejś na przykład twojej bliskiej osoby, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Były na to, nadal one są, one nie zniknęły, ale były na to takie sztywne, wynikające e, z kodeksu pracy, <laughs> em, rozwiązania, tak powiedzmy, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak to trzeba zrobić, jak pracownik, dzieje mu się coś tam, nie?
Mhm.
A, a teraz jakby ten wachlarz e, sytuacji, w których możemy potrzebować takiego zaopiekowania, jest po prostu znacznie szerszy, nie?
Mhm. Mhm. No, mam jakoś wrażenie, że powoli też kodeks pracy nadąża za tym, co się jakoś odzwierciedla w jakichś zmianach e, ostatnio w dyskusjach w kierunku, ale że, że żadne prawo nie ochroni em, pracownika przed jakimś rodzajem nieczułości, czy znieczulicy wręcz, czy e, jakiejś sztywności kultury organizacyjnej, że ja, ja jestem idealistą, jeżeli coś znacie mnie, oglądacie, czy, czy, czy jakoś się gdzieś mieliśmy szansę spotkać, to y, ja promuję to, żeby po prostu y, próbować zmieniać, czy zmieniać e, kształt organizacji na lepszy, na bardziej empatyczny, na czulszy, na taki bardziej, w którym uznaje się to, co ktoś przeżywa, także cierpienie czy ciężar.
Mhm. Mhm.
To, to, to po prostu ja, ja będę promował raczej ten kierunek.
Mhm.
Można to ubrać w procedury, jak najbardziej, to też y, jestem tego fanem. Jednocześnie chodzi, żeby tam uruchamiać po prostu więcej serca.
Mhm. Um, ciekawi mnie, jak to robić.
Mhm.
E, są organizacje też takie, które nawet ja znam, którym świetnie to wychodzi i świetnie sobie to e, poukładały, które pracują w tym stylu remote work i totalnej kultury pracy zdalnej.
Mhm.
Pracują z różnych zakątków świata, e, gdzie ludzie nie, nie, nie mają ze sobą takiego kontaktu bardzo częstego. I ciekawa jestem, co ty o tym myślisz, jak tam dbać o to, żeby mm, ten nadmierny stres jakoś y, nie eskalował, albo żeby jakoś zauważać go, bo to jest nawet ważniejsze.
Mhm. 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 No, y, praca zdalna raczej też y, mnoży wyzwania, i y, jeżeli chodzi, no tak może powiem, mnoży wyzwania, jeżeli chodzi o dobrostan, o redukowanie stresu, właśnie ze względu na ten y, dystans między sobą, czy jakąś tą, no, że się nie spotykamy, czy rzadko się spotykamy y, na żywo.
Mhm.
Y, Jednocześnie są różne rozwiązania, prawda, które pozwalają mm, Kierownikom wyczulać się na ten tak zwany kryzys online, czyli że widzę online'owe jakieś objawy kryzysu pracownika, tworzy się, prawda, różne zespoły takie zadaniowe do spraw takich zadań właśnie integracyjnych. Jest to też jak najbardziej, jak najbardziej możliwe. A to, co chyba ma największe znaczenie, to indywidualne podejście, czyli są takie osoby, które pracę zdalną traktują jako bardzo ważny element swojego dobrostanu, bo na przykład żyją w ten sposób, że nie chcą się wiązać geograficznie, geograficznie z jakimś miejscem.
Mhm. Mhm. Mhm.
A są takie osoby, i ja słyszę o tym też ostatnio, że są takie osoby, które potrzebują wychodzić do biura po prostu, bo dla nich, dla ich dobrostanu ta rutyna, taka wychodzenie do ludzi do pracy ma większe znaczenie.
Mhm. Tak, tak. Też sobie myślałam o tym, że mogą być tacy, którzy nie do końca wiedzą, co jest dla nich najlepsze i czego potrzebują, nie?
No, ba.
A że faktycznie um, to środowisko pracy też może być ku temu um, jakimś rodzajem rozwiązania, nie? W kontekście tego właśnie spotykania się z ludźmi i, i tego kontaktu. Um, ja z kolei mam też tak, że jestem naprawdę, bardzo lubię um, w firmach, w organizacjach to oddawanie odpowiedzialności pracownikowi i budowanie takiej kultury, w której jest ta otwartość i empatia, i to, empatia i to wyczulenie, ale jednocześnie nie zapominajmy o tym, że ty też masz swoją sprawczość, nie?
Mhm. Mhm.
I że ty, pracowniku, też możesz, też możesz skorzystać z różnych rzeczy, które oferujemy.
Mhm.
I to jakoś wydaje mi się ważne.
Mhm. Decydować jakoś sprawczo też.
Decydować po prostu. Tak. Czy chciałbyś coś dodać? Może jeszcze.
Chyba tylko to, że bardzo jestem ciekawy, czy to jest jakoś użyteczne, <laughs> że jakoś zapraszam Was, jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, słuchając czy oglądając tego spotkania, to to taka duża prośba moja osobista, żebyście też napisali, czy to dla Was działa, czy skomentowali to jakoś, albo napisali, czego innego byście też chcieli, tutaj jakie inne tematy, żebyśmy poruszyli.
Mhm.
To chyba to najbardziej.
Trochę jest tak, że oddajemy tutaj też tą odpowiedzialność, sprawczość Wam, bo możecie decydować o tym, czy i czego chcecie jeszcze od nas posłuchać. Mało presji.
Dużo słońca.
<laughs> Dzięki.
Cześć.